Nasz klub nazywa się Bastion Lades. Jesteśmy motocyklistkami z Grudziądza, zrzeszonymi w Kongresie Polskich Klubów Motocyklowych. Oprócz pasji do motocykli, chciałybyśmy zaangażować się charytatywnie. Jest dzisiaj z nami Oliwka wraz z mamą Pauliną.
Oliwka urodziła się w dwudziestym siódmym tygodniu ciąży, to jest o prawie trzy i pół miesiąca za wcześnie. Tuż po porodzie ważyła zaledwie osiemset trzydzieści gram. Niestety po porodzie okazało się, że u Oliwki w główce dokonał się wylew czwartego stopnia. Uszkodzenia po wylewie były bardzo rozległe i nieodwracalne. Oliwka na oddziale intensywnej terapii spędziła ponad sto dziewięćdziesiąt dni. Później była wielokrotnie hospitalizowana. Obecnie Oliwia cierpi na mózgowe porażenie dziecięce czterokończynowe. Ma dysplazję oskrzelowo-płucną, astygmatyzm, oddycha wyłącznie przez rurkę, e, tracheostomijną, ponieważ ma zarośniętą krtań, na dzień dzisiejszy bez możliwości rekonstrukcji. Dodatkowo Oliwia cierpi również na padaczkę lekooporną. E, Oliwia nie utrzymuje, e, w pełni gru-, e, główki oraz samodzielnie nie siedzi. E, wymaga, e, systematycznej rehabilitacji. Sześć razy w tygodniu jest rehabilitowana metodą Vojty, a także metodą N D T Bobath. E, Stan, w jakim jest Oliwka, wymaga zakupu różnego rodzaju sprzętu. W naszym życiu było wiele ciężkich chwil, ale, e, los zawsze, e, płatał nam figla i w tych ciężkich momentach, gdy wydawało nam się, że już nie damy rady, e, stawały na naszej drodze takie małe ziemskie anioły. Tym razem poznałyśmy dziewczyny z Bastion Lades, które po prostu tak prosto z serca postanowiły nam pomóc.
dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku e, tutaj w lokalu e, Karczma Czarci Młyn odbędzie się impreza charytatywna, z której pieniądze zostaną przeznaczone na leczenie Oliwki. E, od Gwiazdą wieczoru będzie zespół Blue Station z Iławy. W planie mamy także wiele innych atrakcji. Odbędzie się również licytacja odwiedzania naszego fanpage'a na Facebooku Bastion Lades oraz wydarzenia Koncert charytatywny dla Oliwki.
Zapraszamy na koncert!